Seksuальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна, спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш. Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна, спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш.
Ciągniki te są tak pancerne i odporne, że usuwały skutki katastrofy w Czarnobylu.
Jaka jest kurwa ulubiona ryba rolnika, nie? No jaka? <laughs> Orka!
Wjeżdża mi na chatę, ona stawia mi herbatę, a matka przy stole proponuje małe latte. Moja droga, to za wcześnie, poczekaj chwilę, nie. Najpierw poznam twoją córkę, potem dam ci numer. Co to za wariaty? Ja nie lubię pić herbatę, co to za kultura? Najpierw matka, potem córa. Wybacz, skarbie, to nie dla mnie te romanse. Rezygnuję, zwracam bilet i oddaję szansę. Co to za wariaty? Ja nie
Przed nami przestrzeń, to zero nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech sobie gaz i moja przestrzeń.
Ale czyste serce za pana nie pójdę, byle kogo nie chcę. Za pana nie pójdę sama, szanuję, wierzę, nie byle kto rączkę nie całuje. Choć urody nie mam, ale czyste serce za pana nie pójdę, byle kogo nie chcę.
Że mnie znasz. Wiesz, jak samotność mocno mnie dotyka. Ludzie mnie nie widzą i czuję, jakbym znikał. Czuję, jakbym znikał. Hej, hej. Wiesz, kończy się tlen. Chcę iść przed siebie, a nie umiem oddychać. Obraz przed sobą tak mocno mi zanika. Horyzont ucieka. Hej, hej. Przy tobie mogę być sobą. Czuję, że żyję na nowo. Wspólne miłe chwile, wspólne miłe chwile. Hej, hej. Ciebie chcę tylko więcej. Przy tobie znalazłem szczęście. Doceniam to wszystko, doceniam to wszystko. Hej.
Czeka już na nas Majorka. I damo, damo, nie opuść mnie. Wieczorem, damo, jesteś tu w mych ramionach. Damo, damo, chodź ze mną, zagramy w grę. Amore mio, czeka już na nas Majorka. I damo, damo, nie.